Witam Cię serdecznie. Początek filmu zawsze musi być ciekawy, bo nawet jeżeli nie będzie ciekawy, to nie będziesz oglądać następnych 10 sekund. Dlatego pomyślałem, że przeprowadzę konkurs. Konkurs, w którym ktoś z Was dostanie $20 na zmintowanie sobie pierwszego NFT. Jeżeli to już nie pierwszy NFT, to po prostu dostaniesz $20. Jeżeli pierwszy, to jeśli dostaniesz dodatek konsultację, tak aby nie stracić swoich pieniędzy i poprawnie wszystko zrobić. Także detale wkrótce, dooglądaj do końca i bez zbędnego gadania zaczynamy. Żyjemy w takim czasie, kiedy powoli, ale bez przerw zagłębiamy się w cyfryzację. Za kilka lat będziemy mieć NFT do przejazdu autobusem lub NFT ubezpieczenia zdrowia. A co tam z tym metaversem? Jak będzie wyglądać życie tam? Mark Zuckerberg na początku roku zrobił fantastyczną prezentację o metaversie, którą raczej już każdy widział. Pokazuje on tam, jak możemy spędzać tam czas, uczestnicząc w wydarzeniach, koncertach, treningach, krótko mówiąc, przenieść się w świat wirtualnej rzeczywistości. Nie wiemy tylko, czy będzie taki świat tylko jeden, czy będzie ich kilka na różnych blockchainach i czy będą między sobą łączyć się. Oczywiście każdy będzie mieć własnego awatara, będzie ich kilka, tyle ile zgenerujemy, kupimy lub dostaniemy. Moim zdaniem Apple już od dawna pracuje nad ulepszeniem 3D awatarów i bardzo im to dobrze idzie. A Instagram bardzo dobrze do tego dopasował się. Studio NFT RTFKT kolaborują się z Takashi Murakami, stworzyli kolekcję 20 tysięcy NFT CLONEX dla interakcji z metaversem. Po czym firma NIKE zainteresowała się kampanią i wykupiła studio RTFKT, aby pogłębić się w świat NFT. Po czym cena na CLONEX wyrosła z 3 do 6 Ethereum, ale to nie była ich maksymalna cena. Ich maksymalny floor price był na poziomie 24 Ethereum. Nieźle, co? Podobnym i nowym projektem łączącym metaverse, awatarów oraz AR, czyli dopełnioną rzeczywistość, jest projekt Mavrix. 10 tysięcy bez jednej NFT będą stworzone dla multiversu, czyli będą łączyć digital z rzeczywistością. Patrząc na roadmap, projekt jest w początkowej fazie rozwoju. Krótko mówiąc, Mavrix to jest projekt, gdzie będą stworzone gry VR oraz AR, gdzie można będzie wykorzystać swojego awatara. Przejdziemy dalej, co oni oferują. Na głównej stronie widzimy, że można dostać się do whitelistu. A jak to będzie, to będzie po prostu wkrótce Wam powiem. To można będzie też zobaczyć w Discordzie. Podstawowa informacja o tokenach, non fungible token. Tutaj właśnie aplikacja. Do niej przejdziemy później, pokażę Wam, jak ona będzie wyglądać. Też ściągnę i pokażę, jak działa ta aplikacja. Tutaj można zobaczyć plusy dla holderów, co oni będą dostawać. I jak widzimy, Unique NFT Eternal Joy, czyli Mavrix NFT to jest kolekcja 3D, 3D Animated i 3D AR NFT stworzone dla multiversu, czyli połączenie rzeczywistości z digital.
Dalej, giveaways. W giveawaysach pisze się, że co tygodnia będą rozdawać jeden Ethereum w ciągu 3 lat. Czyli jeżeli możemy policzyć sobie, że w roku 55 tygodni, 3 lata to będzie 165. 165 Ethereum będzie rozdano w ciągu 3 lat dla holderów NFT oraz będą rozdawane co dnia 0,2 Ethereum w ciągu 90 dni, czyli jeszcze jakieś 18 Ethereum. Tak, oczywiście to nie wszystko, co będzie dalej. Będą jeszcze rozdawane inne prezenty. Holdery też będą mieć możliwość zagłosowania, jak będą rozdawane pieniążki, tych 30% royalties oraz jakie będzie utilities, jakie będą nagrody. Interaktywne AR Game. AR Game to dopełniona rzeczywistość. Może widzieliście Pokemonów, że na pewno każdy widział Pokemonów. Jeżeli nie, to oglądajcie sobie tutaj obok za mną. To będzie po prostu gry ze smartfonem, gdzie będzie wykorzystywać się twój awatar i można będzie z nim po prostu grać i łączyć się. Airdropy. Airdropy. Oczywiście wszystkie holdery będą dostawać airdropy. Airdropy tokenów, airdropy jakichś prezentów i oczywiście aktywów do gry. To mnie przyjemnie zdziwiło. Commercial Rights. Pisze się, że każdy posiadacz Mavrix NFT może użyć tego NFT i sprzedać go, czyli możesz wydrukować sobie go, możesz zrobić sobie merch, czyli bluzę i możesz też sprzedać tą bluzę z NFT-kiem i będziesz na tym możesz zarobić, nic nie będzie tutaj złego, bo tak naprawdę prawa na autorskie na NFT są to. Wracając do roadmapu, pomysł był zrobiony jeszcze w poprzednim roku. Za ten czas oni zrobili market research i NFT Utility Specification, Economy and Technical Feasibility. A dalej, co oni jeszcze zrobili? Oczywiście zdążyli stworzyć Mavrix NFT, zrobili website, zrobili smart contract i zaczęli opisywać grę, która się nazywa Treasure Hunt, jak ona będzie wyglądać i jak w niej można będzie zagrać. Już tym latem będzie pre-sale, public sale, 3D NFT Unveil, czyli otwarcie 3D NFT i będą rozdawane nagrody holderom. Będą robić marketing, aby wszystko rosło, oczywiście sprzedaż i wszyscy są zainteresowani w tym. I planują na koniec roku, pod koniec roku tego stworzyć 3D animowane NFT i 3D AR NFT, porozdawać dropem dla holderów oraz stworzyć Mavrix DApp Decentralized App Release. Tak, co możemy widzieć? W 2023 roku oni chcą już załączyć grę Treasure Hunt. Właśnie tutaj ta gra Treasure Hunt, że można coś będzie zbierać, będzie dopełniona rzeczywistość. Team jest zamknięty i pozycjonuje siebie jak maniacy gier. Oczywiście oni lubią tworzyć gry, jak i grać. Na ich flocie są artyści, tworzyciele, software programiści, wszystkie, wszystkie, wszystkie osoby niezbędne do stworzenia projektu NFT i jego sprzedania. Totalnie 50 lat experience'u, wszystkich oczywiście w sumie.
Tutaj możemy przejść dalej po pytaniach i nam oni mogą odpowiedzieć na ważne jakieś pytania. Pierwsze pytanie, how I can be part of the Matrix community. Oczywiście przekieruję tutaj na Discorda, do niego zaraz wrócimy. Jak ja mogę dostać Mavrix NFT. No i tutaj pisze się, że you can purchase Mavrix for a special discount price during the pre-sale mint. Możesz dostać sobie za jakiś specjalny price przy pre-sale. Trzeba być w whitelistie, aby dostać ten pre-sale. How to get the whitelist. Tutaj pisze się, że trzeba będzie udzielać się aktywnie, wszystko robić w Discordzie i dostaniesz informację, czy jesteś, czy nie jesteś. Official mint date to be update, czyli jeśli nie wiedzą, price też, jeśli nieznany price, który będzie. Mint limit maksymalnie 3 NFT. How to mint, oczywiście tutaj pisze się, że na stronie głównej można zrobić mint. Kiedy będzie, jeśli nie wiadomo, to trzeba będzie śledzić. Where can I see my matrix? No i oczywiście tutaj pisze się, że zobaczę swojego NFT-ka po mincie na OpenSea. A teraz, aby nie zanudzać, zrobię przerwę i powiem Wam, jakie są wymagania do otrzymania 20 dolarów. Trzeba napisać w komentarzach, jaka cena będzie na kolekcję IlPup It NFT. Link będzie na dole w poniedziałek o 13, w poniedziałek 13.06.22 roku o 13. A teraz wchodzimy już w Discord projektu i zobaczymy, co u nich się dzieje w Discordzie. Jak widzimy, mają 128 osób, którzy followują i 32 osoby online. Łączymy się, podłączamy się do ich Discordu. Przed tym trzeba zrobić weryfikację, aby zawsze mieć możliwość. Klik your DM. Sobie wpadam tutaj do Maverixa. Tak. Welcome, readme, roadmap, czyli tutaj wszystkie informacje, co my widzieliśmy na stronie internetowej. Announcement, czy jest general chat? Tak, jest to general chat, można napisać hello. Jak widzimy, dosyć aktywny czat, ktoś coś pisze, nie jest taki suchy, nie jest tutaj tak, że wszystko martwo, chociaż tylko 70 osób, czy 35 osób online. Tutaj memy możemy zobaczyć, tutaj możemy dodawać memy, fanarty i resztę spraw. Tutaj są czaty International Hispania, Chiny i rosyjski czat. Ok, także to zobaczyliśmy. Na koniec sprawdzimy ich apkę z awatarami i w tym momencie mają tylko dostępne na Androida. Wchodzimy po linku i ściągamy aplikację. Po pobraniu otwieramy i instalujemy na telefon.
Pozwalamy na korzystanie z kamerki i możemy widzieć, że mają <laughs> kilka awatarów, jak z nimi interakcjonować. Pokręcę głową sobie. Aha, no dobrze działa. Niby jest ok. A przy zmianie kamery też możemy widzieć, jak awatar zmienia osobę przed kamerą. Podziel się swoją opinią, co myślisz o Mavrix, daj znać, będę Ci bardzo wdzięczny też za Twoją opinię, ogólnie jak Ci projekt, czy spodobał się, czy nie spodobał się. Będę bardzo wdzięczny za Twoją opinię. A pamiętaj, że nie daję finansowych porad, jak i Ty poznajesz świat NFT i krypto i chcę na tym zarobić. Jeżeli jeszcze oglądasz, to z Tobą był C-TOLIK, nie zapomnij o konkursie. Peace.